Dziś mamy noc Kupały, dożywotni props. Zaczynamy, jesteśmy Słowianami, chodź z nami. Koks się zgadza i hajs posypany. To nie klamra, odpięta klamra. Będziesz miał to w piętach, taka prawda. To ta mocna masakra jednonocna. Wszystko zostaw i co kurwa można. To ta jedna, jedyna noc w roku. Jednak musimy ją przetrzymać, sprawdź obu. Upadły anioł, krok bliżej grobu. Dziś jest okazja, mamy dobry powód. Jest noc Kupały, noc świętojańska. Będziemy mogli się upodlić na maksa. Słowiańska tradycja, sprawdź w annałach. Słowiańska Polska robi hałas. Czy deszcz leje, czy są upały? Słowiański flow mamy, noc Kupały, oh, upadlamy się na legalu. Szaleństwo bez starych rytuałów. Czy deszcz leje, czy są upały? Słowiański flow mamy, noc Kupały, oh, upadlamy się na legalu. Szaleństwo bez starych rytuałów. Tańczyli przy ogniskach, paląc ziele. Robisz to samo z soboty na niedzielę. Patrz w oczy Słowianom, są jakieś takie o. Jestem warszawiakiem i mam jakieś takie flow. Ta jedna noc, noc Kupały. Przed nami odprawiamy rytuały. Koleżanki puszczają wianki, u ciebie w mieście się puszczają warszawianki. Nie przypierdalaj się, weź się zamknij. Taka tradycja, kurwa, możesz sprawdzić. Noc Kupały, wstukaj to w wiki. Kliknij, szukaj, potem sprawdź wyniki. Ta impreza osiąga wyższy pułap, dostaje oficjalny status rytuał. To wciąga, to takie nasze na maksa. Zawsze jest w tym słowiańska kultura. Czy deszcz leje, czy są upały? Słowiański flow mamy, noc Kupały, oh, upadlamy się na legalu. Szaleństwo bez starych rytuałów. Ty, nie chcę cię podpuszczać, ale chodź. Przed nami ta najkrótsza noc. Weź swoją pannę, oderwij od lustra. Z kumplem się ustaw, będą tamte bóstwa. Chodź, wpadajcie, weźcie i weźcie ich. Zostawiam otwarte drzwi. Nic z tego, nikt z tego nas nie wyrwie. I nie będzie niczego, jak znowu przyjdę. Robię ci krzywdę, to przykry odbij. Będziemy robić ile będziemy mogli. Kolejny wpis do historii. Dla paru gości dziś to jest bilet jednostronny. Po całości słowiański temperament. Po całości pierdolić pały temperament. Dziś mamy noc Kupały, tak to gramy. T D F z Donatanem. Uh. Czy deszcz leje, czy są upały? Słowiański flow mamy, noc Kupały, oh, upadlamy się na legalu. Szaleństwo starych rytuałów. Czy deszcz leje, czy są upały? Słowiański flow mamy, noc Kupały, oh, upadlamy się na legalu. Szaleństwo starych rytuałów. Ta, wielu skurwysynów będzie znowu pierdolić, że ten kawałek był o niczym. Tylko weź twój komputer, wpisz wiki Noc Kupały i skumasz, o co chodzi, człowieku. To jest słowiański przekaz. Donatan, T D F dwa tysiące dwanaście. Właśnie nie, człowieku, właśnie nie.